Cześć, witam Was serdecznie na kanale, tutaj Inka z Klonowej. Chciałabym zaproponować kartkę z kieszonką, w której mieszkają tagi. Dzięki tej składanej formie kartka z kieszonką daje nam dodatkową powierzchnię do zagospodarowania i miejsce do schowania tagów, bilecików, na których można zapisać datę, oznaczyć osobę, święto lub wpisać sentencję. Czasem po prostu potrzebujemy więcej takiego miejsca, a to taka sprytna skrytka, więc może być też użyta jako kieszeń w albumie. Dzisiaj będziemy ją robić jako kartkę. Wycięłam już sobie tagi w trzech różnych rozmiarach i przygotowałam bazę. Trochę dodatków, którymi później się zajmę na koniec. Użyłam arkusza papierów świątecznych ze Stamperii, bo do wykonania naszej kieszonki wystarczy jeden arkusz papieru. Jak go przyciąć, zobaczycie tutaj. I umieściłam też pod filmem wymiary. Dzisiejsza forma kartki składa się z dwóch części zbigowanych, które będę na siebie naklejać. Na trzy równe części zbigowałam dwa paski papieru. Jeden jest niższy i to będzie zewnętrzna część kartki. Ona ma 30 cm podzielone na 3. Ten wyższy kawałek papieru będzie w środku i on jest o 2 mm mniejszy na każdej z części. Aby uzyskać takie skosy tych kieszonek, musimy obciąć rogi w obu częściach papieru. Odmierzam sobie 2,5 cm, żeby odciąć skos, który biegnie aż do złożenia, czyli do zbigowania, tam gdzie jest zbigowany papier. I z drugiej strony tak samo. To jest ten niższy kawałek papieru, który będzie na zewnątrz.
Tak samo przygotuję wyższy kawałek papieru, tylko tutaj odcinam od dołu odmierzone na 5 cm ramię, które biegnie aż do zbigowania. O, i tak wygląda przygotowana jedna i druga baza kieszonki. Baza gotowa, więc teraz pora zdecydować, który kolor powędruje na zewnątrz kartki, a który będzie w środku. Myślę, że tak będzie dobrze. Zanim posklejam obie części tego papieru, potuszuję wszystkie przygotowane elementy. Tagi oraz bazy są przygotowane. Mogę się teraz zająć sklejaniem ich ze sobą. W zależności od tego, jak ułożę papiery wobec siebie, tak będą wyglądały kolory, które będą wystawały pomiędzy warstwami. Muszę skleić dół i ten krótki bok.
Naklejam teraz wyższy kawałek papieru, kieszonkę, na tą niższą część. Przesuwam troszeczkę do góry, tak żeby nie wystawało nic od dołu i przymierzam ozdoby. Plasterki, które są oryginalną ozdobą moich kieszonek, wykonałam z resztek masy samoutwardzalnej. Link do mini kursu czeka na Ciebie pod filmem. Wykonałam ich troszkę więcej, żeby właśnie mieć wybór potem do kartek czy innych prac. Tutaj akurat ze świątecznym motywem. Myślę, że jeszcze przydałoby się ten dół jakoś urozmaicić. Wycięłam więc pasek z papierów z tej samej kolekcji Stamperii. Taki border, który urozmaici trochę i ożywi ten dół, który jest mocno czerwony, i nawiążę do paska kieszonek, które wystają w środku. Przyklejam elementy. Ponieważ zdecydowałam się na czarną bazę, tagi również umieszczę na czarnych matach.
Wytnę też im dziurki. Zaraz będą bardziej przypominały tagi. Pamiętam, żeby też potuszować to, co zostało przed chwilką wycięte. Tagi powinny mieć jeszcze jakieś wstążeczki, sznureczki, więc myślę, że coś tutaj na pewno dodam. Przykleję teraz całą gotową kompozycję na bazę kartki.
Bazę też potuszuję na czarno. Nakleję kieszonkę, zostawiając od góry miejsce na dodatkową tajną skrytkę. Nigdy nie wiadomo, czy się czasem nie przyda. Teraz tylko muszę poukładać tagi w jakiś zorganizowany sposób. Kieszonek jest dużo, więc też dużo możliwości ułożenia tagów. W drugiej wersji kartki tagi są większe i inaczej wycięte, ale tylko dwa. Tagi to jest temat cyklu na Rogatym blogu i to jest drugi film z kursem na kartkę świąteczną z tagami w tle. Wszystkie filmy należące do tej serii zebrałam w zakładce z playlistami. Tak wygląda pionowo ułożona kompozycja z tagów. Zapraszam do wyzwania i do wykonania kartki kieszonki. Przyda się taka forma, kiedy potrzebne jest dodatkowe miejsce. Dziękuję za spotkanie. Odwiedź Rogatego, ucieszy się. Zasubskrybuj kanał, jeśli nie chcesz przeoczyć następnego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym filmie.